Cześć! Dzisiaj nietypowo, bo dzisiaj zwiedzamy sobie nieczynny szlak kolejki wąskotorowej. Tutaj akurat jesteśmy na odcinku, po którym ta kolejka jeszcze jeździ. To jest Piaseczyńska Kolej Wąskotorowa. Jeździ w charakterze turystycznym. Tutaj jej szlak, czynny szlak, kończy swój bieg. To jest stacja, no właśnie tu jest zmyła, bo nie Tarczyn, tylko Ruda. A stacja nazywa się Tarczyn, dlatego że Tarczyn jest dwa kilometry stąd. A my pójdziemy sobie w tamtą stronę i pokażę Wam nieczynny, opuszczony szlak kolejki. Zapraszam. Wystarczyło przejść kawałek, żeby zobaczyć, w jakim stanie jest dalsza część torowiska. A tutaj most na rzece Tarczynce. Bardzo ładny, bardzo ładnie się prezentuje, ale niestety jest w opłakanym stanie. Powiem tak, staram się iść po legarach, bo te deski się normalnie uginają. Żeby było śmiesznie, ten most jest cały czas wykorzystywany, bo miejscowi tutaj ludzie robią sobie taki skrót, ale trochę ryzykują. Te deski są tak, jakby miały się za chwilę załamać. Pozwól, Mariusz. No i ta poręcz też jest taka, no powiedzmy, niepewna. Tutaj nawet mamy ubytki w legarach. No w żadnym wypadku to nie jest przystosowane, aby pociąg tutaj teraz wjechał, bo byłoby wielkie boom.
Zobacz, Paweł, to jest całkowicie zarośnięte.
No właśnie widzę. Trzeba to będzie ominąć. Zobaczcie, w jakim stanie są podkłady. To jest totalne próchno. Tu nawet brakuje tych zaczepów łączących szyny z podkładem. Jakby teraz wjechał na to pociąg, od razu szyny odstają od podkładów, rozchodzą się i mamy wykolejenie. To w żadnym wypadku ten tor teraz nie nadaje się do użytkowania.
To jest fajne miejsce. Tutaj nad dawnym torem kolejki przechodzi wiadukt normalnotorowej linii, która łączy Skierniewice z Łukowem. Hmm, przechodzi przez Tarczyn i Górę Kalwarię. Fajnie to wygląda. Ja wam powiem, że tutaj, no tak nie będę może za długo tutaj was męczył tym komentarzem historycznym, powiem wam, że do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku normalnie kolejka kursowała. W tym roku właśnie zawieszono te przewozy towarowe, a osobowe pięć lat wcześniej. I żeby było ciekawie, około dziesięciu lat temu y, zarząd kolejki piaseczyńskiej podjął próbę reanimowania tego szlaku do Grójca. Włożono ogromny wysiłek i środki finansowe, mnóstwo pracy, aby to torowisko odnowić. I nawet powiem wam, że w dwa tysiące dziewiątym roku ruszyły pierwsze przewozy turystyczne od, od Rudej do Grójca. Odbywały się one dosyć rzadko i niestety nie były one zbyt komercyjne, zbyt dochodowe. A koszty utrzymania takiego szlaku są naprawdę spore. Dlatego niestety w dwa tysiące dziesiątym roku wszelki ruch tutaj został już na dobre zawieszony. Jak na razie torowisko niszczeje.
Zobacz, nie ma dalej torów.
Nie ma torów?
No skończyło się.
No, skończyły się. A no właśnie. Pójdźmy dalej. O, chyba widzę same podkłady. No pięknie. Znaczy pięknie w cudzysłowie, to nie jest wcale fajnie.
To może przejdźmy dalej, zobaczymy, jak to wygląda.
No wygląda to smutno, ci powiem. Podkłady masz. I dalej tylko podkłady. To jest problem, z którym ogólnie borykają się kolejki wąskotorowe w Polsce. Zwłaszcza na tych szlakach takich nieczynnych. Tym problemem są złomiarze. I w ten sposób, ponieważ ktoś chciał sobie zarobić kilka złotych na tanie wino, niszczy się bezpowrotnie taką pamiątkę historii, bo kolejka jest pamiątką historii. No niestety, bydło jest wszędzie. Tu mamy dalej praktycznie podkłady. Ale to niemożliwe, żeby rozkradli cały szlak, bo całego szlaku jest ponad siedemdziesiąt kilometrów. Ale spokojnie, chodźmy dalej.
Tutaj sytuacja jest już jeszcze gorsza. Tutaj tory zdążyły się już rozleźć na boki. O, jak widzicie. Można w to kopać i tory, jak widzicie, reagują. Wygląda to bardzo smutno i beznadziejnie, trzeba powiedzieć. Tu mamy przejazd przez drogę, a jesteśmy w miejscowości Stefanówka. Jesteśmy teraz na pograniczu wsi Pawłowice i Kopana. To jest stary budynek stacji kolejko, kolejki wąskotorowej. Ten budynek został oddany do użytku jeszcze przed pierwszą wojną światową, gdy kolejka przestała tędy kursować. Zamieniono go na dom mieszkalny, później stał opuszczony, aż w końcu został podpalony i jest teraz ruiną. Zobaczymy sobie w środku. Cóż, nie ma tu nic szczególnego. Budynek, jak to spalony budynek. Natomiast bardzo szkoda, że dopuszczono do takiej dewastacji. Pokażę Wam jeszcze teraz zdjęcie, abyście zobaczyli, jak przed laty ten budynek wyglądał. Jesteśmy sobie w Piasecznie, na dworcu kolei wąskotorowej, skąd wyrusza ona na wycieczki turystyczne. Chcemy zakończyć ten film optymistycznym akcentem. Zapraszamy Was do wybrania się na wycieczkę piaseczyńską koleją wąskotorową od marca do października w niedzielę, plus wybrane dni w roku. Takie wycieczki są. Fajna, niezapomniana przygoda, do tego Was serdecznie zachęcamy. Dziękuję, że towarzyszyliście nam dzisiaj w tym filmie. Zobaczcie też inne nasze filmy. Jeżeli chcecie, to zaglądajcie czasem na nasz kanał. No i co? Spokojnego wieczoru, miłego dzionka. Cześć!